Witam was wszystkich na moim kanale. Pora na kolejny filmik grudniowy, więc pora na filmik o tematyce Rośliny w moim domu, sezon 8. Więc żeby nie przedłużać, lecimy z tematem. Sezon 8 Rośliny w moim domu jest sezonem wyjątkowym, bo są w nim rośliny, które dotąd były poza serią, bo były na inne ważne wydarzenia pokazywane. A teraz w tej ósmym sezonie Rośliny w moim domu są właśnie w tej serii, dołączają. Więc mam nadzieję, że dzisiejsza roślinka Wam się spodoba. I jest to też troszeczkę w innej formie pokazywane niż dotąd, bo dotąd było widać mnie i roślinkę i mówiłem jednocześnie. A teraz jest mała zmiana, bo widać roślinkę, a potem słychać mój głos. A mnie nie widać, gdy jest pokazywana roślina, więc to taka jedna mała różnica. Ale filmy nadal trwają tak około 3-5 minut, lub troszeczkę krócej, lub troszeczkę więcej, to zależy. I mówię nazwę roślinki oczywiście w nagraniu. Oraz potem daję jej numerek, który widzicie w tytule filmiku o roślinach w moim domu, sezon 8. Więc to wszystko, co jest, co się nie zmieniło i jedna rzecz, która się zmieniła, jeśli chodzi o formę filmiku, więc teraz pora na to, żebyście zobaczyli roślinkę, więc klikam.
Oto kwiat paproci, czyli paprotka.
Mam nadzieję, że materiał filmowy z roślinką Wam się spodobał, więc zapraszam Was do oglądania reszty sezonu 8 Roślin w moim domu. I dziękuję za oglądanie dzisiejszego filmiku i zapraszam do subskrybowania, jeśli jeszcze tego nie robicie, do lajkowania dzisiejszego filmiku, jeśli Wam się spodobał, do pisania komentarzy, które chętnie przeczytam i jak będzie jakieś sensowne, to też odpowiem na priv. Oraz zapraszam Was do udostępnienia tego filmiku. I zostało mi tylko jedno. Do zobaczenia. Cześć!